Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu nie danie, tylko napoje. I to nie byle jakie, bo wartościowe odżywczo. W trakcie letnich upałów prócz wody często pijemy świeżo wyciskane soki. Są nie tylko smaczne, ale i bogate w wiele cennych witamin i minerałów. Mawia się, że taki sok z miąższem bardzo szybko wchłania się do krwiobiegu, bo już po 15 minutach i jest przyswajalny aż w 70%. Dla porównania, surowe warzywa nasz organizm absorbuje dopiero po kilku godzinach w około 20%. A dlaczego warto wyciskać soki samodzielnie? Taki świeżo wyciśnięty sok zawsze ma najwięcej wartości odżywczych i o takich sokach będę dziś w części filmu mówić. Patronem odcinka jest najnowsza wyciskarka Kuvings REVO830, którą zobaczycie w tym filmie. I prócz soków pokażę Wam, jak z niej korzystam na co dzień, minimalizując sobie pracę w kuchni, a także jak wykorzystuję pulpę, czyli wytłoczyny. Zainteresowanych serdecznie zapraszam. Zrobimy tak, żeby było soczyście, pysznie i odżywczo. Zacznę może od soków. Najpierw mój ulubiony sok marchwiowo-selerowy z imbirem lub z jabłkiem. Warzywa piękne i zdrowe, nie trzeba obierać. Marchew i seler myję i można wyciskać. Kuvings Revo to rewolucja na rynku wyciskarek, bo łączy w sobie cechy wyciskarki poziomej i pionowej. W przypadku tego akurat modelu nie trzeba już więc odpowiadać sobie na częste zakupowe pytanie, która wyciskarka jest lepsza, pionowa czy pozioma, bo Revo łączy w sobie funkcje obu. Ten duży wlot to synonim wyciskarki pionowej, idealnej do wyciskania owoców i dużych warzyw, na przykład bez konieczności ich drobnego krojenia. Ten mały wlot to synonim wyciskarki poziomej, idealny do wyciskania selera naciowego, marchewki, zieleniny itd. Mnie to szczególnie interesuje, bo ja właśnie soki warzywne lubię najbardziej. No i wyciskam, jak widzicie. Nie kroję i nie tnę składników, chyba że nie mieszczą się na szerokość we wlocie. No i nie obieram, prócz cytrusów rzecz jasna. Seler i marchew wkładam po prostu do specjalnego otworu. Ten mniejszy otwór pozwala na bezproblemowe wyciskanie włóknistych warzyw. Tak jak do tej pory było to możliwe bodajże tylko w najlepszych poziomych wyciskarkach. W Revo, jak widzicie, działa ostrze Smart Cut, tnąc na kawałki bez konieczności naszej ingerencji. To innowacja. I z praktyki dopowiem, że dzięki temu ostrzu tempo wyciskania jest zawsze równe, a praca bardziej płynna, co praktycznie wyklucza zapchanie systemu wyciskania. No i rzecz jasna wszystko jest wyciskane na zimno, bez zbędnego podgrzewania, co przekłada się na trwałość wartości odżywczych, które sobie dostarczamy w takim soku. Ja ten mój sok dosłodzę jeszcze jabłkiem. Jabłko można włożyć w całości, a resztę pracy, to jest krojenie, zgniatanie i tłoczenie, bierze na siebie wyciskarka.
Ok, to teraz orzeźwiający sok pomidorowo-marchwiowy, który potem można doprawić pieprzem lub chili, jeśli lubicie soki warzywne na ostro. Marchew w wąski otwór, pomidory w ten duży wlot i wkładam je naprzemiennie. Ślimak wyciskarki jest bardzo ciężki, to jest bodajże tworzywo ultem. Możemy mieć zatem pewność, że poradzi sobie z nawet najtwardszymi warzywami, typu marchew czy burak właśnie. Tańsze wyciskarki nieraz walczą o życie po wrzuceniu nawet małego kawałka. Tu jak widać marchew możemy wyciskać, wrzucając praktycznie jedną po drugiej i świetnie sobie radzi. Ok. I kolejny sok gotowy. Czas pracy wyciskarki to według producenta 30 minut ciągłego wyciskania oraz zastosowano tu innowacyjną wolnoobrotową technologię, dzięki której te wyciskane owoce i warzywa nie są napowietrzone, co pozwala zachować ich cenne wartości odżywcze i dać sokom wyjątkowy smak. Taki sposób przyrządzania zdrowych napojów powoduje, że mogą być one przechowywane w lodówce nawet przez 72 godziny, no oczywiście pod warunkiem umieszczenia ich w szczelnie zamkniętym naczyniu. Nie tracą wówczas swoich cennych składników odżywczych. I ja, jak widzicie, z tego śmiało korzystam, robiąc jednego dnia więcej soków do przechowania w lodówce właśnie. I mam tu kilka naszych ulubionych soków, które robiłam w tle, a na które przepisy podam na blogu oraz w informacjach pod filmem na YouTube. Marchwiowo-selerowy z jabłkiem lub imbirem, pomidorowo-marchwiowy, odżywczy zielony, który najbardziej lubię chyba o poranku. Soki są gładkie i bez brudek. I z uwag praktycznych, ja zwykle robię je rano, zanim domownicy wstaną. Urządzenie ma potężny napęd, ale jest ciche, więc nikogo nie budzi. I najpierw wyciskam jasne warzywa bądź owoce, a na końcu zielone, by soki zachowały swoje kolory. Ten korek niekapek pomaga odseparować poszczególne soki, nie łącząc ich smaków, albo przeciwnie. Wyciskanie przy zamkniętym korku umożliwi połączenie ich smaków i wtedy otwieramy go, gdy chcemy przelać zmieszany już sok do naczynia. Soki przechowuję w lodówce, w szkle, szczelnie zamknięte i dzisiaj oraz następnego dnia nie potrzebuję już wyciskać, są gotowe do nalania i czekają w lodówce, z czego rodzina chętnie korzysta. Z odpadu zwykle robię ciasto czekoladowe lub gofry, dodając pulpę do klasycznego ciasta, a jeśli mam tylko same warzywa, co u nas jest chyba najczęstszym przypadkiem, to po prostu gotuję z tej pulpy lekki wywar z solą i przyprawami, odcedzam i mam prostą bazę do zup. Na koniec urządzenie rozkładam i myję, co w zasadzie idzie raz dwa. Zostawiam do wyschnięcia i wyciskarka gotowa do pracy za jakieś 2 dni lub wcześniej, gdy najdzie nas na to ochota. Soki najczęściej podaję klasycznie, ale warto wiedzieć, że łatwo można je zmienić na przykład w pyszne wodne lody, które świetnie smakują i chłodzą w upalne dni. W tle widzicie nasze ulubione lody z soku z porzeczki z ksylitolem. Orzeźwiające, lekko słodkie, bez zbędnych dodatków. To tyle o sokach, ale wyciskarka robi nie tylko soki. Pokażę Wam jeszcze szybko mojego drugiego, praktycznie bezobsługowego faworyta, czyli domowe mleko orzechowe, które Zaraz po sokach robię chyba najczęściej. Jest banalnie proste, trzeba tylko pamiętać o namoczeniu orzechów przez noc, reszta jest dosłownie chwilą. Nie każdy chce lub może pić mleko krowie, stąd mleka roślinne są świetnym zamiennikiem. Do kawy, jako baza napojów, koktajli, ciast, wypieków czy deserów. Z uwag praktycznych dopowiem, że to chyba najprostsze domowe mleko orzechowe, jakie robiłam. Wychodzi pyszne, gładkie i praktycznie bez odcedzania. Ja zwykle robiłam mleka orzechowe w blenderze, ale potem trzeba ten miąższ orzechowy odcedzić, a mleko wycisnąć. A korzystając z wyciskarki po prostu omijam ten etap i całość sprowadza się właściwie do namoczenia orzechów przez noc, a potem do ich wyciśnięcia. Moje ostatnie ulubione mleko to z orzechów włoskich i migdałów. Rzecz jasna można sięgnąć po dowolną ulubioną mieszankę. Orzechy starannie płuczę, u mnie są to zwykle dwie szklanki. Przekładam do miski, zalewam przegotowaną lub przefiltrowaną wodą w temperaturze pokojowej i zostawiam do namoczenia przez noc. Potem osączam i wkładam do wyciskania. Tylko takie orzechy trzeba zalać wodą, no bo to ma być mleko, rzecz jasna. Na dwie szklanki orzechów takich namoczonych daję 400 ml wody, w efekcie uzyskując pyszny napój, a ten suchy miąższ orzechowy wykorzystuję do spodów ciast, rzadziej do jakichś batonów, spokojnie można go też mrozić na później. No i moje mleko orzechowe prezentuje się tak. Przelewam do szklanej butelki i przechowuję w lodówce. Taką porcję zużywam w ciągu 2 dni, korzystając z niego do kawy, zimnych mlek smakowych. Moi synowie na przykład lubią kawowe i czekoladowe. Pyszne, odżywcze i banalnie proste do odtworzenia. Na koniec ciekawostka. Kuvings w Polsce, jako chyba jedyny na świecie, daje w zestawie do tego urządzenia dodatkowe dwa sita do koktajli i smoothie oraz do sorbetów. Choć ich tu nie nagrywałam, bo film byłby za długi, to nie mogę nie wspomnieć o innych opcjach, które daje to urządzenie. Ja akurat doceniam ten sprzęt za pyszne soki warzywne, ale z jego pomocą można sprawnie przygotować drinki, koktajle oraz sorbety, na przykład z mrożonych owoców. Oficjalny dystrybutor Kuvings w Polsce jak zawsze i tutaj daje 10 lat gwarancji. Jeśli więc szukasz wyciskarki do soków, to mogę polecić ten konkretny model. Kuvings działa na rynku wyciskarek już blisko 40 lat, na rynku polskim 10 lat. A Revo jest najnowszym modelem, może nie tyle ulepszeniem, co wręcz rewolucją, gdyż jest niejako hybrydą wyciskarki pionowej i poziomej i sprawdza się w kuchni naprawdę znakomicie. Mam nadzieję, że zaprezentowane podejście do wyciskania soków, przepis na mleko orzechowe oraz sposoby na pulpę będą przydatne. Mając wyciskarkę w domu, można cieszyć się odżywczym sokiem, takim szybko i w wysokim stopniu przyswajalnym, oraz jego różnymi smakami w zależności od zawartości lodówki czy własnych upodobań. Jestem ciekawa, jakie są Wasze ulubione smaki i jaki sok jako pierwszy wycisnęlibyście w domu. U mnie zdecydowanie wygrywa marchwiowo-selerowy z imbirem i jabłkiem. A co byłoby u Ciebie? Jeśli zechcesz się podzielić, napisz proszę w komentarzu, a wszystkie przepisy z dzisiejszego filmu znajdziesz jak zawsze w opisie pod filmem. Wystarczy tylko kliknąć. Dziękuję za uwagę i za obejrzenie do końca. Korzystając z okazji, dystrybutorowi Kuvings dziękuję za bycie partnerem odcinka. Przepysznych soków, koktajli oraz sorbetów Wam życzę. Soczystego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.